Cześć, siemano moi drodzy, z tej strony Ratel, witam was bardzo serdecznie w Dying Lightie. Seryjka powróciła, ale tylko na trochę. Zrobimy dodatkowe zadania. Dziś ze mną jest Vrolia.
Siema.
No i razem wspólnie porobimy strefy kwarantanny. Poza tym też może pojawi... Znaczy na pewno w sumie, tylko czy się uda, to inna sprawa, ale pojawi się Horda Bozaka. Więzienie harańskie było w bodajże pierwszym odcinku z Dying Lighta. Jest to jedyna seria, która powraca na kanał, która została oficjalnie zakończona. No bo jakoś tak wróciłem do gierki i stwierdziłem, że fajnie by było ją w pełni skomplementować, bo jednak... Skompletować, bo jednak... no... Ona się tak zakończyła jakoś za szybko, mam wrażenie, był taki speedrun fabularny, także no. Dobra, bez zbędnego przedłużenia zacznijmy. Oj, nie patrzyłem, jaki to jest poziom trudności, w sumie odejdę. Trudna! To jest wyższy poziom niż to, co robiliśmy w tym. Nie wiem, czy nie będzie przemieńców tych zmutowanych.
Świetnie po prostu.
Okej, przyjmij. Zamknij studzienki. A, i wybić zarażonych, no to może nie będzie tych. Dobra, coś w tych wagonach jest? Nie ma.
Nie chyba.
Dobra. To czemu? O, jakie fajne! <laughs>
<laughs>
Dobra, trzeba wejść na górę. Okej. Sprytnie. Też tu wejdę. Będę ci plecy osłaniać.
Okej. Dzięki.
Oj, od boku weszli.
O Boże!
Okej, może być ciężko. Wycofajmy się może. Oj, spadłem.
Boże, co tu się dzieje?
Walcz! Dobra, masz HP. Kurde. Ziom oszukał. O nie, mam low HP.
Jezu, jeszcze zleciałam z tego wagonu. Przeklętego.
Pięknie.
Boże, się wystraszyłam.
Ło.
No, dawaj. O! O, dziękuję, że mnie wyleczyłeś.
Luzik. Zabite zombie 3. A, bo to jakaś konkurencja nam się trafiła chyba. Tak.
Won! O nie! Padłem.
Wiesz co? I to jeszcze w takim miejscu.
<laughs> Dobra. <laughs> Odciągnij ich. <laughs> Rzuć petardę czy coś. Właśnie, ja mam granaty. Możemy to na luzie zrobić, tylko petardą trzeba ich gdzieś zwabić. Nie mogę chyba... O, mogę ekwipunek tu otworzyć.
Boże, dlaczego? Nie, to się nie uda, wiesz o tym.
<laughs> Dobra, już się odradzam, spokojnie. Chyba? Tak. O, gdzie jestem? Jezu, spadam.
O, o.
Giń.
Dobra, zaraz ja zginę przez to.
Czemu ona taka narwana jest?
Ej, ciężko się teraz gra, jak już nie ma tego eventu z tym.
No.
Serio. Już zapomniałam, jak to jest. Będziesz musiał chyba mieć zaraz 3 HP.
Ucieknij do mnie, to ci pomogę. O, pięknie. Dobra, masz zdrowie, leć dalej walczyć.
Dziękuję.
Dzielny wojowniku. Dziękujemy. O, jeszcze jeden.
Oj, jeszcze wrzucił mnie z tego.
Oj, nie ten. Kurde.
Może to są te jakieś...
Ej, bo my mamy chyba zatkać otwory. Nie wiem, czy oni nie będą bez końca lecieć.
Aha, faktycznie.
Mogę się mylić.
Zablokuj studzienki kontenerami.
Ale mam wrażenie, że oni będą przychodzić i przychodzić.
Oj.
Okej, biegnę.
Podniesiesz mnie?
Jeśli zdążę.
Dzięki.
Okej, udało się w porę.
No nie.
<laughs> O, a. Siema. Wow. Chyba musisz się odrodzić.
Okej, dobra.
Nie dam rady. Jak to zatkać?
Kontenerami.
Ale jak?
No obstawiam, że trzeba je przesunąć.
Kontener cały?
Boże.
A dobra, tu coś jest faktycznie.
No, dobra. A widzisz, mądrego dobrze. <laughs>
<laughs> Dobra, zaraz trzeba będzie pomyśleć, jak to zrobić. Czy ja mam...
Czekaj, gdzie są te studzienki, z których oni wyłażą?
Wow! Zrobiłem to! <laughs> Trzeba wskoczyć na taki kontener, który wisi. Oj. I kliknąć taki guzik na nim jakby. Widzisz ten czerwony? Wiszący?
No.
To musisz na niego się dostać i tam klikniesz taki guzik.
Ale... Okej, bo Boże, ile ich tutaj jest? Jak...
Oj! <laughs> Oj, zabiłem się. Nie przeskoczyłem. Tak jak było w planach.
Ej, w sumie skoro ich tutaj jest, myślisz, że jak zacznę strzelać, to będzie gorzej?
<laughs> Nie wiem.
Bo szczerze to mam dosyć już i mi już trochę cierpliwość się kończy.
Zobacz, trzeba na ten się dostać. Tam jest taki zielony za nim.
Tam skoczyć?
Za nim jest zielony, możesz na niego wejść. Spróbuj sobie. Tak, bo oni cały czas ze studzienek wychodzą. My musimy ich po prostu... No i tak, i doskocz na ten. Dasz radę? Powinnaś dać.
Tak, raczej tak. O.
Pięknie. Teraz musimy ich chyba tylko wybić, czyż nie?
No bo to już wszystko. Czyli teraz oczyścić gniazdo trzeba. Okej, no to wyjmuję karabin.
<laughs> Ale już mało zostało wirali, szkoda amunicji. O, jednak chyba będą uleczyć nowe.
A ja i tak. Serio?
Nie wiem, bo słyszałem wrzask. Mogę się mylić. Gdzie on jest? Tutaj, cześć.
O! Boże, ja nic nie widzę. Ile oni mają życia?
Oj, broń nieskuteczna. Dzień dobry.
O Jezus Maria! Się wystraszyłam. Idź stąd.
Gdzie ty w ogóle? A, tutaj strzelasz. Dzięki.
Proszę, nie ma za co. Nie, mam tylko ten. Myślałam, że będę miała więcej.
O, dzień dobry. Uciekaj. Uciekaj. <laughs>
O Jezu!
Czy to są ludzie Raisa, bo wyglądają bardzo podobnie.
Chyba tak, tylko po prostu
Znaczy, byli. Czym ja? Aha. Jeszcze jeden był. Kurna, zewsząd przychodzą.
dużo ich jeszcze tu jest ogólnie. Ej, zniknął! Dobra, póki co w sumie już nie opłaca mi się strzelać.
<laughs> Nie mam... Nie powinienem walczyć z tym kijem w sumie, ale dobra tam.
Aha! Co się stało?
Co ci się stało? Czemu ty umarłaś na hita?
Stało? <laughs> Okej, nie wnikam, serio.
<laughs> Coś się zbagowało porządnie. Czemu mnie?
Ciekawe, co za nową umiejętność dostałem. To jeszcze żyje!
No, cały czas. Patrz na tą, na mapkę.
Okej. O, gazę miał.
No i co?
No jeszcze gdzieś są, zaraz poszukamy. Ale można otworzyć wagon z tego, co widzę.
Mm.
O, pięknie. Co my tu mamy? Skrzynię. I to jakąś ładną skrzynię, ale nie mogę jej otworzyć. Ty możesz?
Nie.
Okej, czyli może trzeba oczyścić najpierw. Pewnie, żeby nie można było farmić tej misji za mocno.
Mhm.
Dobra.
O!
Aha, okej. Nawet punkty.
Co teraz już można tą skrzynię?
Tak, można. Ja już jedną otwieram. Możesz tu do mnie przyjść od razu, to weźmiesz sobie to, co otworzę.
Mhm.
Górą się tylko da.
Okej.
Wow, ale punktów dostaję. A, dobra, bo nie dostawałem za leczenie. Teraz dostaję masowo, po 500 co chwilę. Albo się coś zbagowało i będę cały czas dostawać. Nie, dobra. Dostawałem masowo. O, jednak się przeliczyłem z tą skrzynią.
No właśnie widzę, już myślałam, że będzie otwarta, a tutaj proszę.
<laughs> Wybacz. Dobra, jest.
Czaszko łupacz.
Ptaszko łupacz.
Tak.
Dobra, i co my tu możemy mieć?
<clears throat>
Tu jest naprawdę nic więcej, tylko takie oczyszczanie? Nie wierzę w to.
No trochę słabo. Nie ukrywam.
Czemu nie mogę tego dalej otworzyć?
Ja też.
No wydawało mi się, że było możliwe otworzenie. Tu zamknięte. Tam jest GRE. Tu zamknięte. A tu co jest? Mhm. To by była najgorsza strefa kwarantanny, jeśli nie ma żadnych tutaj tych. No ale chyba nie ma w sumie, bo by się podświetliło. Nie mamy już misji.
Oj.
To zniszczę. Dobra.
A zwinność. Zwinność, zwinność. No dobra, to nie będzie to. To Kordelas.
Wziąłeś z tej drugiej rzeczy?
Tak.
Okej.
No wychodzi na to, że tu nic nie ma. Więcej. Ale słabiutko.
No, liczyłam na coś więcej, szczerze. Coś wybucha.
Może gdzieś są do niej jakieś klucze?
Nie wiem. Aha, świetnie po prostu. To co teraz?
No chyba idziemy, nie ma tutaj nic tam więcej.
No.
To szybki odcinek, znaczy dobra, no trochę nam zajął. Ale to by było na tyle, moi drodzy, także do następnego. Cześć, cześć!